O! Dobra, idziemy, proszę państwa. Potężne duo. Assassino i cleric. Lepiej być nie może. Nie lubię tu zaczynać.
Łucznik gdzieś tu jest. A tam.
Ten skubany zdążył mnie klepnąć.
Ty, a tego nie widziałem.
O, what the f... To jest boss, boss! Zaraz załatwię szkieleta i ci pomagam. Dobra, już idę. Ten shield to mnie uratował w sumie. Dzięki. Musimy go z dwóch stron zajść. Czekaj, rzucę światło. Dawaj, klepiemy go teraz. Zejdź go. Ała, ja pierdzielę. Ja cię kręcę, jak on ciężko zszedł. Młota weź sprzedaż. Dziękuję. Czekaj, bo tam jest pokój, tam skąd bo, bo, boss wyszedł. To skrzynia. Mam łuk. My od razu zaczęliśmy tam, gdzie...
O, mam fajne buty.
No. Dobra. A sprawdziłeś pokój z bossem?
Nie. Naprzeciwko jestem chyba.
O, cześć Almadia, dziękuję bardzo za e, słupkę z Prime'em. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Miło cię widzieć.
O, Bob Almadia.
Co?
Bob Almadia.
Czemu Bob? Żaden Bob.
E, czyli jak rzucimy campfire, to cię odnawiają umiejętności, tak?
Tak.
Dobra, a idziesz tutaj?
<laughs> Już biegnę. Tu masz buty osiem physical damage bonus.
O, mam dla ciebie Mace'a. Weź te buty, ja ci Mace'a dam.
A to masz... Okej,
Na pewno masz jeszcze miejsce.
okay, tam jesteś. Na dole czy na górze?
Na górze, na górze, bez...
Na górze.
no już na górze jestem. Uuu, to jest bezpiecznie. Gdzie ty jesteś? Ty, czemu ja cię nie widzę?
A w bibliotece jestem.
Czekaj, idę do ciebie.
To chodź się obłowimy.
No, idę do ciebie, no. Tam otworzyłem drzwi, ale to już... Jak?
Ty, ktoś tu jest.
O!
W tym...
Idę, idę. Czekam, aż on cię zaatakuje w plecy wiem. Jak, jak już do ciebie podejdzie, to mów od razu, jak go zobaczysz. Ja tylko czekam, nie?
A, on się schował, schował się. Ty, dawaj go.
No idę.
W tym o przejściu przede mną jest. Dźgaj go.
Szukam go.
O tutaj, w tym przejściu przede mną. Dźgaj go od razu. Tu, tu już.
Nice, nice, dobre info. Trzeba go lutować i uciekać szybko. Dobra, jeszcze jesteśmy. E, będzie healek, czy nie?
Będzie, tylko czekaj.
Dobra. A, e, zaraz się rzucę tego. Masz e, ten. Jak to się nazywa? Mace'a masz.
Masz buty.
Dobra. Mace naprzeciwko ciebie leży.
Łap chwila.
Jest spodnie znalazłem, dobra. O! Ludzie, ludzie!
Gdzie?
Nie wiem, z lewej słyszę. Tam, gdzie patrzysz.
Raczej tutaj gdzieś.
Ja już schowany czekam. Tylko na aus. Może do zony pójdziemy, żeby nie ten.
No, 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 no. Uważaj, bo oni chyba gdzieś tu są właśnie przed nami.
To lecimy na Muspidzie. Tu zaraz szkielety wyskoczą, więc uważaj. No tam też na pewno są. O kurde. Dobrze, że się nie wypchnąłem. Dobra. Mam butki. A, takie same. To wyrzucam te już, nie będę nosił, są zielonych butów.
Uuu. A, nie mogę tego rzucać. Ja nie mam rękawic jeszcze jak coś.
Mam, masz.
A mogę je nosić? O, mogę, nice, dzięki.
O S R class.
Dobra, dobra, super. Almadia, no to tylko Naus jest takim zboczeńcem, to, to damy radę z nim chyba, co?
Już był.
Zabili bossa.
Mhm.
Ciekawe, którędy po... O, słyszę, słyszę coś.
Lata do ciebie. Ej, patrz.
No, widzę, widzę, widzę.
Niebieski u, u, ten masz.
Widzę, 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 widzę. Ja ich słyszę chyba, wiesz?
Oni są w pokoju pewnie bossowy.
No, oni chyba tam są, to ja ich wbijam w nich zaraz.
Czekaj. Dobra, leć.
No jest jeden. Dwóch. Zamknąłeś mnie!
Zamknęli cię tam. To nie ja, to oni.
Dobra, dobra. Łucznika próbuję klepnąć. Jeden leży.
Leży.
Ja uciekam chwilę. Nice. Drugi leży, dawaj, ostatni został. Dostał w szyję. Chodź, chodź do zony.
Dobra, ja cię podleczę, podleczę, podleczę cię, no.
Dobra, dobra, to ja idę. Padł, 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 padł od trucizny. Podlecz, ja ich lutuję szybko.
A nie podleczę cię.
O, o.
Chłopy, chłopy, chłopy naprzeciwko.
Ja pierdzielę. Eee, użyłam bandaży.
Tak, używaj, używaj. Ty tu masz lepsze, wyrzuciłem ci, dwudziestkę piątkę. Tylko czekaj.
Dobra.
Pode mną.
Od razu używam.
Idą, idą, idą.
Wiedzą, że jesteśmy tu we dwójkę. No to nie mamy innego wyjścia, wbijam ich. A, to mamy mam, możemy uciec, wykorzystać ten moment, dawaj.
Naprzeciwko tak.
Wiem, wiem, uciekaj, uciekaj. Za mną biegnij jak możesz.
Nie mogę.
Otworzyłem drzwi tu z prawej, o.
Biegnę.
Biegnij, biegnij, o ja tu otwieram drzwi wszystkie na szybkości. Szybko, tu beczka, nie mogę ją rozwalić. Rozwalaj beczkę szybko. I wbijamy. Wbijamy, wbijamy, wbijamy. Nie wbijamy, wracaj się.
Co ty odwalasz? Ty to nie...
Bo chciałem tamtędy pójść, ja otworzę. Tutaj tam ktoś jest.
Wstał gość, wstał gość. I za nami mag. Dwóch tam jest. Dobra, będziemy walczyć, nie będziemy uciekać. Nie ma opcji uciekania. Biję tego maga od razu.
Biegnij.
Ja leżę, ale...
Ja też. Dałem shield jemu zamiast tobie, nie?
Nie...
Bo przecież żeśmy chcieli przez niego.
<laughs> Ale...
Zawsze plecami do mnie być.
Dobra. Ale słuchaj, to była dobra walka, no nie mogłem uciekać, wiesz. Miałem jeden H P. Ale tamtą walkę jakby dwa na pięć, nie, dwa na trzy graliśmy, to było epic. Wjechaliśmy tam.
Ale dobrze pomyśleli, że cię zamknęli.
No, to, to było dobre. Ja myślę, że to ty mnie zamknąłeś.